Ja już, jeżeli chodzi o polskich biskupów, to nie mam specjalnych oczekiwań i to mówię też jako człowiek, wiecie, że dość mocno w wiarę zaangażowany. Oduczyli mnie tego. W, wręcz nie słucham już od wielu lat kazań z pasterek ani z rezurekcji, bo wiem, że to jest taki moment, w którym biskup najczęściej niestety, a może to tylko te głośne medialne przykłady, musi sobie popuścić to, co mu się ulało, jak oglądał telewizję i skomentować rzeczywistość, napisać swój felieton, który mnie kompletnie nie interesuje, bo mnie nie interesują poglądy polityczne żadnego biskupa. Mnie interesuje to, jak głosi Ewangelię, jak o Ewangelii opowiada, w, czy nią żyje, żeby, żeby może ja się bardziej odważył nią żyć. W, spodziewam się więc, już mówię też otwartym tekstem, nie ma sensu owijać w bawełnę, kolejnych bzdur od arcybiskupa Jędraszewskiego, w, który znowu przy rocznicach smoleńskich nie wytrzymał i dał popis. Kolejnych jakichś bredni od innych biskupów, którzy będą w, znowu łączyli, nie, nie wiem, drapali się lewą ręką za prawe ucho i robili jakąś publicystykę polityczną. Nie, nie chcę się tego słuchać. Ja umiem na szczęście znaleźć w, w tym czasie, kiedy trzeba się trochę bardziej zatrzymać, wsłuchać w siebie, w świat, takich księży, którzy dają zdrową żywność, którzy mówią z sensem, którzy są w stanie dać nadzieję, którzy są w stanie ją zbudować, którzy są oparciem, są tacy. I bardzo was zachęcam, że jeżeli jesteście wierzący, nie wszyscy tutaj są, nikt nie musi, ale jeżeli jesteście wierzący, to żebyście sobie zrobili takie, taki wysiłek w te święta, żebyście nie poszli do pierwszych z brzegu, żebyście nie poszli, w, żebyście nie zaczęli w gazecie, co tam napisali, albo w telewizorze włączyli. Tylko jeżeli naprawdę wam na tym zależy, to żebyście zadali sobie tę odrobinę trudu i znaleźli miejsce, w którym dają zdrową żywność, bo o nią również w kościele jest po prostu czasami bardzo ciężko. Jak widać, ludzie nawet z najlepszą ideą są w stanie zrobić to, co, to, co są w stanie zrobić.